Dzień dobry, witam na kolejnym filmiku. Dzisiaj wybieramy się znowu na narty. Jak widzicie, słońce nam znowu dopisuje, a temperatura minus 8 stopni. Ruszamy.
Ruszamy.
Na co czekacie?
Ja mam problem.
Zakładamy buty.
A ja mam problem z zachowaniem, no zawsze. Tak. No to umiem się składać czas.
Trochę bardziej samodzielności. O, dobra. Ja też się zbieram i za chwilę wszyscy będziemy szusować na nartach. Marcin już kończy ubieranie jako ostatni. Musiał oporządzić chłopców, no i moje buciki dopiąć na ostatni guzik, jak to się mówi. Chłopcy, bierzecie swoje narty i idziemy powoli. Marcin poszedł kupić karnety.
Adult men and women,
Okej.
218.
Pagare con la carta.
Sì.
Jaka cena? Ile było? 218.
Euro.
Tu są kasy. Tam jest wypożyczalnia sprzętu narciarskiego. Tutaj się wchodzi na wyciąg. A to są wszystkie trasy, które są czynne dzisiaj. Jesteśmy teraz na wyciągu krzesełkowym. Wcześniej jechaliśmy gondolą. Jak tam? Dobrze jest?
Dobrze jest.
Jędruś? Super. No to jedziemy na górę. I to jest trasa, którą będziemy za chwilę szusować. Tamtymi gondolkami właśnie przyjechaliśmy, a potem zjechaliśmy parę kilometrów i wyciągiem krzesełkowym jedziemy na wysokość ilu? 2300 albo 2400?
2120 metrów.
Nie, no więcej tam było chyba.
2120 metrów.
Tak?
Mhm.
A, to chłopcy może mają rację. A dzisiaj wieje.
Wie jak zapytamy.
Jesteśmy już na wyciągu, dokładnie na wysokości 2120 metrów. Popatrzcie na te widoki.
Jest bosko. A tu są takie drewniane leżaki. Można się poopalać. I tak mamy.
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
Prawda? Jak Szymon, lepiej?
A teraz mała przerwa na picie i lekki posiłek. O, chłopcy tam siedzą. W słoneczku jest mega gorąco. A tu Marcin próbuje jakąś fotę strzelić.
Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove.
Zobaczymy cennik. No nie jest tak dużo. 1,5 euro za kawę. No piwo troszeczkę jest droższe. Pół litra, o nie, to woda. Półlitrowe 3,5 euro. Wino, przekąski, główne dania, ale to nas już nie interesuje. Panini, kanapki, bruschetta, omlet.
No i tyle. Towarzystwo odpoczywa. Szymuś, jak jest? Dobrze? A u was, Jędrek, jak się jeździ?
Dobrze.
Dobrze? No to się cieszę.
Wyczaiłem coś.
Co wyczaiłeś?
Teraz ci pokażę.
No to mi pokażesz. Tutaj jeszcze jest na dole taki fajny wyciąg, musimy spróbować.
No i żeśmy tam pojechali.
No spokojnie.
I zjedziemy i od razu na tą drugą challenge będziemy.
No jest tutaj jeszcze kolejny wyciąg. A to musimy na dole obczaić. Zobaczyć. Jest już około 6 godziny, wyciąg jest zamknięty i szykują trasę na jutrzejszy dzień. Proszę. Robią sztruks. A my idziemy na zakupy i na spacerek.
You got it all inside of you.
A tutaj pokazuję jeszcze mapę wszystkich wyciągów Val di Fassa. Najbliższy wyciąg to jest Buffaure. Tu jest ta kolejka gondolowa. Jeśli chodzi o koszt karnetów, to my kupowaliśmy jednodniowe. To jest mój, to jest Marcina, to są dzieci. Dla nas karnety jednodniowe 64 euro, a dla chłopców 45 euro na cały dzień. Wyciąg jest czynny od 8 do 17.